Czołem Allegrowicze, dzisiejszy materiał będzie rozpoczęciem serii Jak zwiększyć zyski na Allegro. Dzisiaj omówimy sobie temat zwiększania zysków w kategorii akcesoria Gsm. Jeśli sprzedajesz w tej kategorii, będzie to dla Ciebie bardzo przydatny materiał. Jeśli nie, będzie to dla Ciebie tylko przydatny materiał, więc niezależnie czy sprzedajesz, czy nie, warto oglądać do końca. Także zostawcie łapkę w górę i widzimy się za chwilę. Na co dzień prowadzimy szkolenia, konsultacje, audyty, prowadzimy też za sprzedawców konta, prowadzimy kampanie reklamowe, dlatego możemy wyciągać wnioski na podstawie tego, co widzimy w danej kategorii, jakie są zachowania sprzedawców, jakie są ich wyróżniki i co decyduje o sukcesie sprzedażowym w danej kategorii. Tutaj oczywiście nie będziemy zdradzać wszystkich smaczków, no bo tak jak mówię, musimy zostawić też coś dla siebie, dla tych partnerów, z którymi współpracujemy. Wiecie, że też to wymaga pewnego zaufania obu stron, dlatego pokażę Wam kilka takich początkowych technik, nazwijmy to sprzedażowych, które pozwolą zwiększyć właśnie zyski w danej kategorii, czy zwiększyć widoczność oferty, czy to poprzez zwiększenie konwersji. To już rzecz drugorzędna, ważne, żeby pod koniec dnia na papierze wszystko nam się zgadzało. Ok, zacznijmy sobie od piątej strony listingu. Dlaczego od piątej? Bo tu jest wyróżnik, którego nie znalazłem wcześniej, na wcześniejszych stronach tej kategorii. Idziemy, idziemy, idziemy i tutaj zobaczcie, mamy zestawy produktowe, czyli no swego rodzaju nowość, jeśli chodzi o taki listing Allegro. Te rozwiązanie jest wprowadzone na stałe dla wszystkich sprzedawców dopiero od kilku miesięcy, także dlatego też mówię, że jest to swego rodzaju nowość. No i co to nam daje od razu jako sprzedawcy? No daje to mega wyróżnik, bo na powiedzmy jakieś 500 ofert, które przejrzałem, no ta przykuła moją uwagę. Dlaczego? No dlatego, że znalazłem na niej coś, czego nie znalazłem u innych sprzedawców, tak? Także to jest jakaś tam pierwsza rzecz, która zwróciła moją uwagę i zwróci uwagę też potencjalnego kupującego, a od tego już też jest na pewno bliżej do domknięcia tej transakcji czy też sprzedaży. Kliknąłem sobie w tą ofertę, żeby też pokazać Wam, o co chodzi konkretnie. Chodzi o to, że ten sprzedawca, jak też pewnie wielu innych, sprzedaje nie tylko case, czyli etui, ale też szkło hartowane, tak? Tylko on jako jedyny tak na dobrą sprawę komunikuje, że jest to zestaw, no i robi to z poziomu już nawet samej listy ofert, więc to jest na pewno duży benefit i widać to też tutaj, że tutaj są dwa produkty w zestawie i są to właśnie te plecki i jest to szkło hartowane. Jak już weszliśmy sobie w tą ofertę, to tutaj też jest kilka ciekawych praktyk, które Na pewno biorąc pod uwagę tą kategorię, ale też inne będą dla Was przydatne, więc je pokrótce omówię. Czyli tak, warianty, wiadomo, też będą wpływały na wielkość tego koszyka, na w ogóle świadomość wśród klientów tego, co posiadamy. Także to jest kolejne ciekawe takie spostrzeżenie. Kolejna rzecz to są rabaty na wielosztuki, także to, co widzicie tutaj, też jest ciekawym rozwiązaniem. Dzięki temu też jesteśmy w stanie zwiększyć konwersję w naszej ofercie, no i też dzięki temu i tym samym wartości sprzedaży, a zmniejszymy koszty reklamowe. No i kup razem to też jest, to są te standardowe zestawy, które są już na Allegro chyba od początku, jak nie od początku, to naprawdę bardzo, bardzo długo, także to też pozwala pochwalić się tym, co my tam jeszcze mamy w tym asortymencie, co jeszcze może u nas znaleźć i też tu możemy takie najczęściej wybierane przez klientów propozycje właśnie łączyć sobie w takie zestawy, dzięki czemu też częściej te transakcje domykać i żeby te koszyki zakupowe były możliwie większe. Idę dalej. Kolejną taką grubą rzeczą jest na pewno długoterminowe myślenie w kontekście tego, aby zostać właścicielem jakiejś marki. Może nie właścicielem, może źle się wyraziłem, a producentem, tak? Tutaj te możliwości oczywiście z roku na rok, jeśli chodzi o właśnie tego typu produkcję asortymentu pod własnym brandem, własną marką są, tak jak mówię, z roku na rok coraz większe, więc to jest takie rozwiązanie, które też dla Was powinno być inspiracją, jeśli myślicie właśnie długoterminowo o sprzedaży na Allegro, ale z drugiej strony, nawet jeśli nie powiedzmy producent, to też autoryzowany sklep, czyli po prostu dostajemy zgodę od producenta, że możemy pochwalić się na Allegro tym, że mamy te produkty od niego, jesteśmy autoryzowanym, zaufanym dystrybutorem tego produktu, więc też budzi to zaufanie w oczach klienta. No dzięki temu i też na takich kontach jesteśmy w stanie sprzedawać drożej, no bo klienci za te zaufanie są w stanie po prostu zapłacić więcej. I też trzy takie koncepcje, jak już mówiliśmy o listingu, czyli o tej liście ofert, to też pokażę trzy takie koncepcje, jeśli mówimy o wyróżnieniu się w kontekście miniatury. Jak widzicie, ta miniatura, ona zabiera naprawdę sporą część tego listingu, także warto zwracać na nią szczególną uwagę. I taką pierwszą propozycją jest na pewno umieszczenie na miniaturze, oprócz samego produktu, też przedmiotu pomocniczego, tak? Czyli przedmioty pomocnicze na miniaturkach możemy umieszczać, tylko później w opisie oferty warto opisać, że Tu przedmiotem sprzedaży jest tylko uchwyt, tak? Nie jest to telefon. Telefon jest pokazany tylko w kontekście tego, aby lepiej przedstawić ten produkt. Także to jest taki pierwszy wyróżnik, który zauważyłem, jeśli chodzi o tą kategorię. Drugi wyróżnik, przedmioty są stosunkowo małe w tej kategorii, więc ciekawym rozwiązaniem, jeśli chodzi o miniaturki, byłoby bez wątpienia trzymanie tego przedmiotu w ręku, czyli prezentowanie go właśnie w taki sposób, jak widzicie to na tej fotografii. No i tutaj taka hybrydowa strategia, czyli też przedmiot pomocniczy, telefon i też pokazanie zastosowania od razu jest tutaj tym istotnym czynnikiem. Też przedmiot trzymany jest w dłoni, czyli łączymy tą strategię, którą pokazałem na tym obrazku numer 1 i tą, którą pokazałem na obrazku numer 2. Powstaje nam coś takiego, także też ciekawy wyróżnik. Ok, to jest tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak powiedzmy odbieracie tą serię, na jaki temat nagrać kolejny odcinek, czyli możecie podrzucić propozycję kategorii, w której Wy na przykład sprzedajecie i też podrzucę Wam kilka inspiracji, co możecie zrobić, aby wyróżnić się na liście ofert, bo to przede wszystkim będzie takim punktem kulminacyjnym, jeśli chodzi o tą serię, więc będą te wyróżniki, będą te metody na zwiększanie zysków, zasięgu ofert, także no tak jak mówię jeszcze raz, zachęcam do tego, żeby takie inspiracje na kategorie podrzucać mi w właśnie komentarzach tego materiału. I jeszcze raz wspomnę, że jeśli macie ochotę na coś więcej, no to zachęcamy czy na szkolenia, czy na konsultacje, czy na audyty. I na co dzień też prowadzimy konta dla sprzedawców, a jeśli nie konta, to nawet same kampanie reklamowe. Jeszcze raz dzięki za dziś i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.